O, tak wygląda to wszystko.
No, czekaj, odkręcimy od razu te. Albo...
Banany?
Tak, tak, tak.
Mi się śmiać chciało, mówię, mówią ludzie o bananach, mówię, które to banany są? O, tak to wygląda tu pod spodem.
Tak, mam już. No, siedemnaście. Tak, może albo na grzechotkę. Masz tu grzechotkę?
Trzeba by to oczyścić wszystko tutaj. Trochę czymś pozabezpieczyć jeszcze. Tu jest jakiś syf. Blachy, coś tam trzeba by było tu zrobić. O. To kolega Jurek mi zrobi. I to jeszcze gdzieś była. Tu jest wgniecione, czy coś tam. No nie ma dużo. O, tu jest, tu jest trochę trzeba tu po w wolnej chwili kolega mi to zrobi. Samochód ma, ma starczyć już do śmierci.
Zobaczymy, co tu z przodu. Wie pan, na przegląd jak pan pojedzie, to nawet tam w tych szarpakach nie sprawdzają, nie?
No. Tak, tak.
Mają takie urządzenia, że tu z przodu to...
Tu na razie yy, ten przegub prawdopodobnie. Znaczy wahacz, tak mi się wydaje, nie?
Ale to one często właśnie, ale to może być, że te
Dobrze, dobrze.
takiego luzu nie.
Tak się trzyma jeszcze. No też niby się trzyma.
No, w tych szarpakach to...
Nie, ale to, ale to wie pan, ja, to wahacze to tak praktycznie co roku trzeba wymieniać.
On teraz
No, no to, to...
nie, tam, bo, bo pan kupuje te chińskie, nie?
A.
Jakby pan kupił coś lepszego, to...
No to znaczy ja nie wiem, jakie tu były zastosowane, ale... No tak, bo chińskie to, to tak nie wszystko do końca chodzi. Dobra. Popatrzcie sobie. Jest wszystko po remoncie kapitalnym, że tak powiem. Firma, firma Antalex daje dwa lata gwarancji albo siedemdziesiąt tysięcy przebiegu.
O, i to wszystko wygląda po remoncie. Do różnych modeli Peugeota, Citroena i Fiata chyba. No, także widzicie, mili Państwo, pokazuję Wam, przejechałem sto sześćdziesiąt kilometrów po to, żeby coś takiego mi tu zrobiono. W Warszawie, powiem, <clears throat> dziady, o, nic nie będę więcej na ten temat mówił. No, guma jest jakaś zerwana, widać. Już to widać, że to było dbane. Tutaj jest też wywalone. No widać guma, dlatego tu tło. I tu łożyska. Tu, nie, tu są łożyska igiełkowe. No i tu są problemy w środku. Ta przerwa to tutaj widać, to nie powinna być taka. <coughs> Tam się dostaje woda, no i igiełki. Wiadomo co, co się dzieje. Dobra, do następnego.